Rozdział szesnasty. Tragiczna wiadomość. Betty wytężała słuch, by zrozumieć słowa Mary wśród szumu i trzasków. Johnny znalazł samolot na plaży. Jest cały obdarty z poszycia. Nie ma żadnego śladu mężczyzn. Odbiór. Betty schowała twarz w dłoniach. Kiedy się odwróciła, zobaczyła stojącą w drzwiach Rachel. Rozumiem, Mary, ale muszę iść. Rachel jest ze mną. Czy Johnny może przylecieć po nas? Myślę, że powinnyśmy być teraz wszystkie razem. Odbiór. Powiedziała drżącym głosem do mikrofonu. Myślałam o tym samym. Dam ci znać, gdy wystartuję. Bez odbioru. Betty odsunęła krzesło i powoli wstała. Wzięła głęboki oddech. Przykro mi, Rachel. Nie chciałam, żebyś dowiedziała się w ten sposób, powiedziała. Nasi misjonarze mają kłopoty. Straciliśmy kontakt radiowy z nimi i sytuacja nie wygląda dobrze. Rachel patrzyła na Betty z oczami szeroko otwartymi z niedowierzania. Dlaczego nie powiedzieliście mi niczego wcześniej? Spytała. Betty nalała kawy, a potem usiadła i zaczęła opowiadać Rachel o operacji Auca. Widziała ból na jej twarzy z powodu tego, że nikt nie powiedział jej, w co jest zaangażowany jej brat i dlaczego Jim i Betty odwiedzali jej informatorkę Dayumę. Betty mogła zrobić teraz niewiele więcej poza wyjaśnieniem, że Jim i pozostali misjonarze biorący udział w operacji Auca uzgodnili, że będzie ona zachowana w całkowitej tajemnicy. Nie informowali o niej swoich zborów w U S A, rodziców ani nawet swojego misjonarza seniora, doktora Wilfreda Tidmarsha. Właśnie gdy skończyła wyjaśniać to wszystko Rachel, odezwało się radio. Mary informowała, że Johnny leci już do Shandy, żeby je zabrać. Betty wrzuciła kilka rzeczy do torby dla siebie i Valerie, a potem poszły na pas startowy. Tak wiele wydarzyło się od dnia, w którym ostatnio szła tą samą ścieżką z Jimem. Johnny wylądował, po czym Rachel i Betty z Valerie zajęły miejsce w samolocie. Kilka chwil później byli już w powietrzu. Betty spoglądała na gęstwinę dżungli w dole. Czy gdzieś tam jest Jim, który robi wszystko, by do niej wrócić? Lot do Shelmera trwał dwadzieścia minut i przez większość tego czasu w samolocie panowało milczenie. O czym mieli rozmawiać? Johnny nie znalazł żadnego śladu misjonarzy i nie było od nich żadnej wiadomości. Betty pocieszała się myślą, że jeżeli uciekli, gdy samolot został zaatakowany, powrót do cywilizacji na piechotę zajmie im ponad dobę. Było zbyt wcześnie, by wyciągać jakiekolwiek wnioski. Johnny wysadził Betty, Valerie i Rachel w Shelmera, po czym zaraz wystartował ponownie po pozostałe żony Marilu McCallie, Olive Fleming i Barbarę Joderian. Mary przywitała się z Rachel i Betty i zaprosiła je do domu. Przeprosiła Rachel, że musiała dowiedzieć się o operacji Auca w tak wstrząsający sposób. Rachel nie chciała rozmawiać. W pokoju panowało pełne napięcia milczenie. Valerie raczkowała za Katie Saint, która tego dnia miała obchodzić swoje siódme urodziny.
Atmosfera w domu Ma w Shelmera przez cały czas była bardzo poważna. W powietrzu wisiało pytanie, co powinny teraz zrobić. Żadna z kobiet nie wiedziała, co byłoby najlepsze. Czy powinny zawiadomić ekwadorską armię, ambasadę U S A, lokalną policję? Kiedy zastanawiały się nad następnym krokiem, usłyszały pukanie do drzwi. Betty i Mary natychmiast pomyślały o tym samym. Może to oni. Mary pobiegła otworzyć. Przed drzwiami stał Larry Montgomery, pilot Wycliffe Bible Translators. Mary zaprosiła go do środka. Larry krótko wyjaśnił, dlaczego niespodziewanie zjawił się w Shelmera. Byłem w drodze przez Quito i ogarnęło mnie bardzo dziwne uczucie, że powinienem wsiąść do autobusu i przyjechać do was. Potrwało to trzynaście godzin, ale w końcu jestem. Przepraszam, że was nie uprzedziłem. Betty i Mary spojrzały po sobie zdumione. Usiądź, Larry, powiedziała Mary. Musimy ci coś powiedzieć. Zaczęła opowiadać mu o operacji Auca. Larry słuchał od czasu do czasu, stawiając jakieś pytanie dla wyjaśnienia szczegółów. Chciał wiedzieć, ile czasu minęło, od kiedy Johnny zauważył samolot na palmowej plaży i czy maszyna wyglądała tak, jakby rozbiła się przy lądowaniu, zanim została obdarta z poszycia. Gdy Betty i Mary przekazały mu już wszystko, co wiedziały, Larry wstał i powiedział: jeżeli mi pozwolicie, to sądzę, że najlepszą rzeczą będzie skontaktowanie się przez radio z moim przyjacielem generałem Harrisonem. Generał Harrison to dowódca oddziałów amerykańskich w rejonie Karaibów. Jest oddanym Bogu chrześcijaninem i wiem, że nam pomoże. Mary pokiwała głową i Larry przeszedł do pokoju radiowego przy kuchni. Betty słyszała, jak wziął do ręki mikrofon i zaczął wywoływać inne stacje. Pół godziny później rozmawiał już z generałem Harrisonem. Po twarzy Betty popłynęły łzy ulgi. Godzinę temu Mary i ona w wielkim bólu nie wiedziały, co począć, a teraz Larry Montgomery rozmawiał przez radio z generałem armii U S A. Od tej chwili w Shelmera wydarzenia następowały szybko, jedno za drugim. Generał Harrison powiedział Larry'emu, że zleci majorowi Nürnbergowi z Sił Powietrznych U S A, stacjonującemu w Panamie, natychmiastowe podjęcie misji poszukiwawczo-ratunkowej. Żołnierze sił lotniczych byli już w drodze. W końcu do Shelmera przybyły też pozostałe trzy żony z dziećmi. Przed wieczorem, w miarę jak wiadomość o zaginionych docierała do coraz większego grona osób, do Shelmera przybywali następni pomocnicy. We wtorek w nocy w Shelmera wylądowały dwa samoloty transportowe Sił Powietrznych U S A C czterdzieści siedem z Panamy. W jednym z nich był major Nürnberg i drużyna ratownicza, w drugim helikopter H trzynaście. Następnego ranka helikopter został wyładowany i załoga zaczęła przygotowywać go do lotu. Prosto z Kalifornii przyleciał Grady Parrott, dyrektor Missionary Aviation Fellowship, a po nim dwaj przedstawiciele Christian Missions in Many Lands, misji, w której służyli Elliotowie, McCallowie i Flemingowie. Kilku misjonarzy z Quito także pospiesznie przybyło do Shelmera, oferując swoją pomoc.
Dom Maw Shelmera cały czas zapełniał się przybywającymi ludźmi. Z pomocą przyleciał Sam Saint, brat Rachel i Nate'a, doświadczony pilot linii American Airlines. Zaraz po nim zjawił się Jerry Hanifin, korespondent zagraniczny czasopisma Time, a następnie Cornel Capa, słynny fotograf czasopisma Life. Chrześcijańska stacja radiowa H C J B z Quito przekazywała na cały świat aktualne informacje. Wszystko to Betty i inne żony widziały jak przez mgłę. Robiły to, co musiały, kąpały dzieci, prały wielkie stosy pieluch i karmiły wszystkich, ale sercami były cały czas przy swoich mężach. Gdyby tylko mogły wiedzieć, gdzie są i czy są bezpieczni. W końcu Marilou zdecydowała, że chce wrócić do Arayuno. Była przekonana, że misjonarze skierują się do jej domu, ponieważ znajdował się najbliżej terytorium Auca. Utworzono grupę poszukiwawczą, na której czele stanął Frank Drown, współpracownik i przyjaciel Rogera Joderiana. Kilku innych misjonarzy i trzynastu ekwadorskich żołnierzy wraz z nim weszło odważnie do dżungli w Arayuno. W międzyczasie samoloty poszukiwawcze latały nisko nad dżunglą, wypatrując jakiegokolwiek śladu misjonarzy. W środę rano, jedenastego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, dwa dni po tym, jak Johnny Keenan zauważył obdarty z poszycia samolot Nate'a na palmowej plaży, Betty była w pokoju na piętrze razem z Barbarą i Olive. Nagle usłyszały głośne wołanie Mary. Betty, Barbara, Olive. Betty pierwsza zbiegła po schodach, a Barbara i Olive tuż za nią. Mary stała z twarzą schowaną w dłoniach. Oczy miała zamknięte. Betty czekała z bijącym sercem, aż w końcu Mary powiedziała: znaleźli jedno ciało. Potem przekazała im wszystko, co usłyszała przez radio od Johnny'ego. Johnny przelatywał ponownie nad palmową plażą i zauważył ciało unoszące się na rzece twarzą w dół w odległości mniej więcej czterystu metrów od plaży. Widział spodnie koloru khaki i białą koszulkę z krótkimi rękawami. Betty pamiętała, że Jim zabierał ze sobą takie spodnie i koszulkę, ale podobne mieli też wszyscy pozostali z wyjątkiem Rogera. Po południu radio przekazało następną złą wiadomość. Johnny zauważył na rzece drugie ciało, mniej więcej dwieście metrów od plaży. W czwartek helikopter i samoloty sił powietrznych U S A poleciały nad miejsce, w którym Johnny zauważył ciała. Wieczorem do Shelmera przyleciał major Nürnberg z drugim oficerem sił powietrznych, kapitanem DeWittem. Był bardzo poważny. Czy jest jakieś miejsce, gdzie możemy porozmawiać na osobności z żonami? Spytał. Mary zaprowadziła ich do swojej sypialni na górze. Niektóre żony usiadły na łóżku, inne wolały wysłuchać majora stojąc. Betty przeczuwała, że będą to złe wiadomości, bardzo złe.
Miała rację. Jim zginął. Wszyscy misjonarze zostali zabici włóczniami Indian Auca. Cztery ciała zostały wypatrzone z powietrza przez załogę helikoptera, a piąte, Eda McCalego, znalazła wcześniej grupa Indian Quechua. Byli to chrześcijanie z Arajuno. Gdy tylko dowiedzieli się, że ich misjonarz zaginął, wsiedli w dwie łodzie i wypłynęli na poszukiwanie, choć oznaczało to, że znajdą się na terytorium Auca. Dopłynęli aż do palmowej plaży, gdzie na brzegu rzeki znaleźli ciało Eda. Wiedząc już, co się z nim stało, zdjęli z jego ręki zegarek i wycofali się z terytorium Auca. Płynąc w górę rzeki, napotkali grupę poszukiwawczą zdążającą do palmowej plaży. Powiedzieli Frankowi Drownowi, że znaleźli ciało Eda, a potem przekazali mu jego zegarek. Major Nürnberg z głęboką powagą odczytywał ze swojego notesu opisy znalezionych ciał. Na tej podstawie każda z żon rozpoznawała ciało męża. Gdy skończył, nie było już nic więcej do powiedzenia. Po dwudziestu siedmiu miesiącach małżeństwa Betty została wdową i samotną matką dziesięciomiesięcznej córki. Olive Fleming została wdową, Mary Saint została wdową z trójką dzieci, Marilou McCallie wdową z dwójką dzieci i trzecim w drodze, Barbara Joderian wdową z dwójką dzieci. W jednej chwili cały świat każdej z nich zmienił się na zawsze. Następne dni były pełne krzątaniny. W piątek naziemna grupa poszukiwawcza dotarła do palmowej plaży i wydobyła z wody cztery ciała. Ciało Eda zostało zabrane przez rzekę. Żołnierze i misjonarze wykopali wspólny grób u stóp drzewa, na którym był dom misjonarzy, po czym pochowali w nim cztery ciała. Zanim złożono misjonarzy do grobu, Frank Drown zdjął ich obrączki ślubne i wyjął to, co mieli w kieszeniach, by zwrócić żonom. Podczas pogrzebu nad palmową plażą rozpętała się tropikalna burza. Po powrocie do Shelmera Frank przekazał Betty zegarek Jima i kilka kartek z jego notesu, które znalazł. Wydobył także z rzeki wodoszczelny aparat fotograficzny Nate'a z filmem w środku. W sobotę, sześć dni po zaginięciu misjonarzy, Betty i pozostałe żony wsiadły do samolotu Sił Powietrznych U S A, który zabrał je nad palmową plażę, by mogły zobaczyć miejsce, w którym zginęli ich mężowie. Betty spoglądała na spokojną palmową plażę w dole. Widziała szkielet żółtego Pipera Cruisera M A V, którym tak wiele razy latała z Jimem. Widziała też prowizoryczną kuchnię, którą Jim naszkicował na kuchennym stole kilka tygodni temu w Shandy. Widziała dom na drzewie, którego części wykonał, by mieli miejsce do spania w nocy. Kiedy patrzyła na to wszystko, przypominały jej się słowa Jima. Nie jest głupcem ten, kto oddaje to, czego nie będzie mógł zatrzymać, by zyskać to, czego nie będzie mógł stracić. Tak, myślała, Jim oddał swoje życie, najcenniejszą rzecz, jaką miał do oddania, ale zyskał życie nieskończenie lepsze w wieczności. Jim umarł, będąc posłusznym Bogu, i to było wszystko, co potrzebowała wiedzieć.